Witam serdecznie na kolejnym gniocie. Dziś przenosiny młodych kaczek na wybieg koło kurnika, ale wcześniej ogarniemy i królikom, bo już tam trochę nie miały sprzątane. Jak im ogarniemy, to ogarniemy tam te budki i ciekawe okazy się pojawiły w karmniku dla ptaków, ale to w drugiej części filmu będzie. Dobra, biorę się za robotę, biorę rękawiczki i działamy. Przy okazji muszę przyznać, że póki co z tego poidełka jestem super zadowolony. Na razie mają tutaj, potem zrobi im się w środku, ale tyle jest tylko na rozlewane, co kaczki rozlewają. A tak to na cały dzień im starcza ten baniaczek dla wszystkich. Zawsze jest dostęp do świeżej wody. A teraz akcja u królików. Te poidełka nawet się sprawdzają i tak jak zawsze. Czarny pije więcej, łatka pije mniej, ale ubywa, nic nie kapie. Może to nie będzie złe rozwiązanie z nimi. Może trochę podziałają. Minus jest taki, że za każdym razem jak chcemy dolać im wody, to trzeba to całe ściągać i wiecie, całe ściągać i rozkręcać i dolewać, bo w tych starych to tutaj była klapka, można było sobie w butelce przynieść wodę i luz, i się dolało. Ale tak to może się będzie częściej myło te poidełka, nie będą tak się zapychały. Dobra, nie przedłużam, sprzątam im, nie przekładam ich tutaj, bo to bez sensu, bo zaraz tu wysprzątam i montujemy młode kaczaki, a króliki to już aż mam wyrzuty sumienia, ciągle zwlekam, żeby im coś ogarnąć, ale dobra, dobra, ogarnie się. I wysprzątane elegancko, podsypane suchą dezynfekcją, świeża słoma, świeże sianko, dzisiaj sianko z burakiem, marchewka, jabłko dla smaku, czarny oczywiście tam zagląda do Edzia, a Edziu cały czas grzecznie siedzi tu pod spodem, ale w nagrodę, że dzisiaj były takie grzeczne, to mam dla nich trochę korzenia mniszka. Proszę, częstuj się, nie za dużo, żeby nie przedobrzyć. Na trochę wam to starczy. Bardzo dziękuję, bo to od widzów dostałem. Znaczy ja dostałem. Łatka i czarny dostali taki prezent. I jeszcze tam parę smakołyków różnych mają. Smacznego. Zajadaj sobie. Teraz muszą polatać, popatrzeć, co tutaj jest nowego. On to prędzej do nowych rzeczy, a łatka to tak jak jej się da. Nawet coś, co lubi, to musi odczekać. Nie lubi się nagrywać. Tak ona fajnie je, a nigdy nie chce dać się nagrać. Już to kamerą tu latam, to idzie sobie w kącik i czeka, aż pójdę. Czarny to prędzej. A teraz jaka wygoda, nie trzeba przez te furtki, bramy latać. Tylko taczkę sobie biorę. Edziu!
Tędy. Tu idziemy to wysypać. Przepraszam. Wjeżdżamy. Na koniec. I gotowe. Ile to mniej latania. Tylko od kaczek i gęsi mam więcej latania, ale chyba tam coś wymyślę obok nich. Się zrobi jakiś taki punkt na ten ich obornik czy gnój, bo to bez sensu stamtąd latać. Króliki ogarnięte, można zaczynać akcję kacznik dla małych kaczek. Stary odchowalnik, trzeba tu wszystko wyczyścić, zrobić im elegancko, zrobić basenik. Boki są obkopane kamieniami, to Edziu się tu nie podkopie, ani nikt inny. Dobra, grabie w dłoń, taczka pod drzwi. To jest elegancka wysokość taka, żebym z 5 razy to muszę dzisiaj tu zarobić w głowę. No za nisko jest zrobiony, no jakby to było te pół metra wyżej, to można było sobie chodzić tam w środku, a tak to jest niewygodnie, no ale co zrobić, jest jak jest. Stara słoma wywieziona, w środku nowa posłana, tutaj na wybiegu to im chyba nie będę dawał na razie słomy. Może trochę tego sianka z burakiem czy czegoś takiego im się rzuci. Trochę zielonki najlepiej, jakbym gdzieś tu znalazł, gdzie już trochę ta zielenina odbiła. Widzę, że tutaj w koło może i coś będzie. Lecę im, zamontuję basenik, jakieś karmidełko i je przenosimy. Drzwiczki są od tego, tylko że na dachu, bo się tam łamała taka deseczka, ale one jak tak na wcisk się domykają i nawet na te zamknięcie. Także nie kombinuję, bo jak robiłem na wkręty, to się tylko gorzej łamało potem. Dobra, basenik i lecimy po kaczaki. Ogarnięte. Na początku oczywiście te kaczki są trochę przestraszone, nie wiedzą, co się dzieje, ale mają tu basenik, już oczywiście zdążyły go zabrudzić. Mają paszę, mają trochę kapusty pekińskiej, trochę złąki takiego, co powschodziło, trochę zielonki. Trzeba dać im trochę czasu, żeby się oswoiły z nową sytuacją i wtedy tu przyjdziemy. Zabieram Edzia, żeby stąd wyszedł, bo one wiadomo też się go boją trochę. Także Edziu, wychodzimy, chodź. A reszta bandy dostała resztę kapusty pekińskiej, co została. Kaczki to bardzo lubią, ale kury też nie pogardzą. Jeszcze kaczkom wymienimy tutaj wodę i będzie elegancko. Jeszcze to trzeba wysprzątać starą grzędę. To za chwilę tak podglądam te kaczaki stąd i już tam sobie chodzą, jedzą. Nawet lecę do nich, zajrzę, a Edzia zostawię z tej strony płotu. To powinienem się wyrobić, zanim to się naleje pełne. Edzio wyjątkowo grzeczny podczas nalewania tej wody. Nie piszczy, nie szczeka, nie drapie w płot. Jak nigdy, trochę się już oswoił z tym. Kaczki widzę już sobie pojadły, popiły trochę. Już się pomału czują jak u siebie. Stres przechodzi. Szczególnie, że Edziu już tu nie lata. No i dobrze, oswoją się tu z resztą ekipy, która mi tu już ciuka rozwaliła. No przecież on był związany. Aj, ale był taki, wiecie, chudy, bo już tam dla królików brałem, tutaj brałem i o, już na rozwalane.
A propos tego karmnika, wstawiłem z godzinę temu miseczkę z wodą tutaj, żeby miały co pić, bo jak jest sucho, to tu nigdzie naokoło nie ma wody. Może któryś się skusi. Jeszcze żaden ptak nie przyleciał, odkąd to wstawiłem, ale wiadomo, ptaki się boją nowości. Coś tu się pozmieniało, szperałem. Trzeba odczekać, ale patrzcie, jaki cudak mi się dzisiaj tutaj nagrał. Wydawało mi się, że jest to kopciuszek, ale tak porównywałem zdjęcia, porównywałem. Teraz wydaje mi się, że to jednak pleszka. Chyba dobrze wypowiadam tą nazwę. Jak ktoś wie, to może dać znać w komentarzu. Ciekawy ptak, a to tak było, że tak okno miałem uchylone i słucham, co mi tak tutaj ładnie śpiewa pod oknem. Przejrzałem kamerę, patrzę, a to taki cudaczek. Właśnie podlaliśmy z Edziem w namiocie. Na razie za dużo tu nie widać, żeby wschodziło, ale może jakieś tam pojedyncze rzeczy są. Tutaj co powinno rosnąć? To by było to? Rzodkiewka. Czy to może być rzodkiewka? Nie wiem. Ja tu się nie znam. Ale to wygląda, jakby cebulka tutaj wschodziła. Bo tutaj jest cebula. Edziu, nie chodź po tym. Wychodź, wychodź. Tutaj jest majeranek. Może to i którejś z tych. A tutaj mięta, mięty na razie nie widać. No dobra, coś tu się ruszyło, coś zielonego widać. Ale może to wiecie, jakaś trawa od spodu przebija czy coś. Kto wie. Tutaj jest niby sałata, ale to na sałatę mi nie wygląda. Uchyliłem tutaj wszystkie okienka z tej strony, bo tam w środku bardzo duszno jest. No drzwi nie mogę zostawić otwartych, bo zaraz te towarzystwo by tam przyszło i co wykiełkowało, to by pożerło. Edziu, proszę bardzo, aby do cienia. Już się nalatał, nalatał, to teraz w cieniu będzie leżał. Gorąco, ale to wiecie, to i mi jest gorąco. I stara grzęda sprzątnięta, żebyście nie mówili, że goście pojechali, od razu bałagan robię. No dobra. Wiadro, grabie, taczka na środku, ten podeścik dla kurczaków, co był. No robię bałagan. Lecę to sprzątnę. Trochę ogarnięte, zawsze kawałek do przodu przegrabiony, chociaż ten pasek to wiecie, jak ktoś przyjadzie, to już inaczej to wygląda. I przykręciłem tą drabinkę, bo dzisiaj widziałem taką jedną kurę grubą i nie mogła tu doskoczyć. To teraz po drabince da sobie radę. Ja mam dla tej całej bandy kapustę, żeby mieli zajęcie. Proszę bardzo, częstujcie się, bo ja lecę tutaj podsypać te porzeczki. Jak starczy, to i drzewka. I żeby kury mi tu lepiej nie przeszkadzały. No to podsypujemy. Raczej to jest mało sensowne. Lepiej by było to, wiecie, podsypać jak się sadziło, czy tam wsadzało w ziemię. Ale myślę, że nie zaszkodzi. Zawsze to jakieś tam przez wodę wartości odżywcze Nalecą tam do korzenia. Taką mam nadzieję. Zaraz to się jeszcze podleje. Tylko ciekawe, czy kury tego szybko nie rozszabrują. O, tu mam tą morwę. Morwę to lubię. To ona trochę dostanie. Tutaj jest duży dołek, to to ładnie zakwitło. I tu jeszcze trochę starczy. Zawsze coś. Tylko po wodę poszedłem, już mi tutaj rozciągają. O, jest i łobuz. Ale coś widzę, się uspokoił. A tak mówię i zaraz zawsze mnie przeatakuje. To drzewko jak ładnie zakwitło. Ciekawe, czy będą jakieś owoce z tego. Może będą. Jak ja już tak latam z tą konewką, to idę. Te drzewko nie wiem, czy żyje, tak licho wygląda. Nie widzę na nim pędów. Mogło paść, bo to w tym roku przywiezione z Dino i one chyba tak słabo wyglądały już wcześniej. Ja je chyba źle posadziłem, potem wykopywałem i tak ło. Nie wiadomo, czy coś z tego będzie, ale lecimy różę podlać. Ale z tą różą to chyba nic już nie będzie z niej. Lublin chyba okazał się dla niej zabójczy niestety, bo jak przyjechałem ją Lublinem, to od tamtej pory tak zamarła na niej, to ani jednego listka nie widzę, kompletnie nic. Jedna wielka suchota, ale podleję, może coś odbije jeszcze od dna, chociaż nie sądzę. I to już wszystko w dzisiejszym gniocie. Ja się z wami żegnam, a jutro od rana prawdopodobnie wyprawa po bardzo ważny materiał, ale nie zapeszam, bo już tyle razy to planowałem, że nic więcej nie mówię. Jak jesteście ciekawi, to zapraszam na jutro na 7 rano, a ja lecę to planować, jakby to miało wyglądać. Na razie, cześć!